Halo, witam wszystkich oto w nowej serii Roguelands, gra tych samych twórców co Magicite. Gra mi się bardzo spodobała i na pewno zamierzam sobie ją ograć troszeczkę więcej na kanale. Przepraszam, musiałem tutaj malutkie cięcie zrobić. I chciałem na samym wstępie podziękować Elevenowi, bo gdyby nie Eleven, nie miałbym dostępu po prostu do tej gry. Bez zbędnego gadania, zaczynajmy po prostu tworzyć. Ja sobie już tutaj kilka rzeczy odblokowałem, a mianowicie e, tak, e, że nagrywałem już kilka odcinków właśnie z tejże gierki na dzisiaj, co miało być, ale niestety była tak wielka zmiana pogody wczoraj, że czułem się bardzo, bardzo, bardzo przymulony. Może wam tutaj wam statek kosmiczny pokażę potem, najpierw po prostu udajemy się od razu na samą podróż, bo czemu by nie. Ja sobie tutaj podgłośnię i możemy... Okej. Chyba każdy zaczyna z miecza. Cztery. Ty chyba bijesz więcej. Okej. I to jest tak, że podróżujemy po różnych planetach, ekspimy naszą postać, zdobywamy surowce, te surowce potem przeznaczamy do, do rozbudowy naszego statku i tak dalej, i tak dalej. Musimy także uważać na niektóre rzeczy, wiadomo. Zdobywamy bronię, mamy sporo skilli i ta postać bardzo wysoko skacze, muszę to zapamiętać. O. Jak tak dalej pójdzie, to zaraz zginę. Wow, wszystkie statystyki. Ona ma bardzo daleki skok. Eee, może być ten zaimplementowany w twoim statku. Okej, spoko. Mm, te skoki mi tutaj dobijają. Dobra. Oj, po prostu trzeba zbierać się surowce, chodzić do tych polta poltarów i, i odblokowywać różne rzeczy. Zbierać hajs. Oj, sporo mnie to uleczyło. Okej. Muszę uważnie patrzeć na to, co, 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 co dobieram do tworzenia postaci, bo jednak <laughs> teraz mam takie lekko zdziwienie. Moja poprzednia postać jak nie skakała wysoko. Okej, mamy siedem życia. Myślę, że bardzo, bardzo, bardzo w porządku. Dobra. Okej, jak się rozwali tego dostatecznie dużo, to potem y, pojawia się taki wielki bydlak śmierci, którego trzeba rozwalić i jest y, dość ciężki. I jest coś cholernie długi, żeby mieć możliwość jakoś uniknięcia jego ataków. Po prostu trzeba trochę w prawej.
O, dobra, zbieramy surowce. Pewnie zastanawiacie się, czemu też tak nie do końca tłumaczę, co o co tutaj chodzi i tak dalej, bo jeszcze sam niektórych rzeczy nie odkryłem. Tak naprawdę mówiąc, jeszcze nie wiem dużo o tej grze, bo wiem, większość rzeczy po prostu pobierze. Za mało to po prostu tą grę grałem. Okej. Wielki bydlak śmierdziel. Okej. Może się go nawet uda pokonać. Dobra. Hmm. Dobra, kryt, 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 kryt. Uff. Tylko ja już trochę wprawy mam. Chociaż ja grałem w tę grę tylko godzinę. <laughs> To jest mało. To jest naprawdę mało. Warto zapamiętać, jak gracie właśnie w Roguelands, to, że oni po prostu wyskakują w lewą stronę, więc adekwatnie jak się ustawi się w prawo, to można ich dość ładnie pokarać. Nie tracąc przy tym życia, co jest z kolei najważniejsze. O cholera, tego mi się jeszcze nie udało pokonać. Okej. To cztery punkty... To aż tyle zadaje? Eee, Okej, coś odblokowaliśmy. Nowa rasa. Okej, i tak jak zginiemy, to po prostu nie mamy nic, tak? Aha, to się wszystko zachowuje, nawet jak gra się na kilku save'ach. Okej, to jest tak, że można ten statek tutaj rozbudowywać, po prostu robi się coś takiego, tutaj można... No właśnie. No właśnie, właśnie, można sobie po prostu budować, budować i budować. I kot mi chce wejść, bo jakże inaczej kto mógłby mi przeszkadzać na odcinku. Tutaj mamy różnych N P C, którzy tutaj sprzedają niektóre rzeczy, możemy jakieś tam misje brać i tak dalej, i tak dalej, za zniszczenie czegoś. A, ale niestety ja tutaj za bardzo nie mam surowców, żeby cokolwiek kupić. Żeby jakoś sobie tam bardziej rozbudować stateczek. Ale mamy stół alchemiczny, nawet nie wiem jak to działa. Tutaj możemy wybrać poziom, na którym mamy się znajdywać. I mój kot chce wyjść, jednak nie chce. Typowy kot. Eee, dobra. No to idziemy po prostu jeszcze raz y, dać w pierdziel tym potworom. Ale najlepiej zaczniemy od góry.
Dobra. Czyli gra jest na każdym save'ie. Potem możemy to w skrzynkach sobie przechowywać. Okej, bardzo fajne. Jednak chcę wyjść. To jest tak, e, jak wam mówiłem nieraz e, na odcinkach za Isaaca, czy nie tylko za Isaaca, czy nawet za czasów Gothica, a zakładam, że pewnie i są i tacy, którzy jednak szanują to, co robię na kanale i oglądają mnie aż za czasów Gothica. I to jest tak, że już nawet za czasów Gothica ten kot naprawdę miał miano bardzo często mi przeszkadzać i dostawał różne ksywki i tak dalej, huczasty i tak, i tak dalej, no. Okej. Cholera. Ten skok jest po prostu za długi. Tak za długi, że ja potem nie widzę, w, w co ja lecę tak do końca. To jest największy problem. Okej. A, tego bydlaka śmierdziela. Karaczonek chciałbym pokonać. Dobra, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Skacz, skacz. Pięknie. Kolejny robak. W ogóle te robaki mi przypominają trochę... Um, nie wiem, czy w ogóle mikrofon jest trochę za głośno. Okej. Chyba i tak powinno być okej. Nic ostatnio nie zmieniłem w ustawieniach. Okej, chodź tutaj. Ja pierdzielę, kot. Tak to bywa. Kurde, co mi się tutaj jeszcze pojawiło? Wszystko jest przeciwwskazane, jeżeli chce się z tym tłuc. Nic ani nikt mi nie może przeszkadzać. No niestety kot już trzeci raz mi przeszkodził na filmie. Okej. O nie, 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 nie. Bo... Dobra. Okej. Uuu, ile tego mi wszystkiego wypadło i mamy... Ko to jest chyba lepsze, co? S- Próbujemy? Tylko trzeba chyba bardzo uważnie grać przy tej broni. Chyba bardzo uważnie to jest nawet mało i powiedziane, co?
Chodź, zbieraj to, naprawiamy to przy okazji. X P, wszystko i tak dalej. O, tutaj mógłbym... Chyba jeszcze wolałbym się przejść po świecie, zanim cokolwiek bym szedł dalej. Okej. Jednak tą broń da się kontrolować. Jest fajne, bo naprawdę bardzo dużo obrażenia zadajemy. Pierwszy raz ją mam. Wcześniej miałem, jak grałem samemu, to miałem taki toporek. Okej. Okej. Dobra. Okej, ładnie, ładnie. Ale my się tutaj na po prostu wydobędziemy tych surowców, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Okej. Co mnie bardzo cieszy, będę mógł e, zająć się porządnie stateczkiem. I portem, <laughs> hehe. Dobra. No to zbieramy, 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 wszystko sobie pochowamy, w razie czego nawet mamy, wiemy gdzie już możemy iść dalej. Tylko jeszcze nie ogarniam tych teleportów różnych yy, do świata. Okej. Hmm. Czy tutaj... Tak, tutaj już byliśmy. No właśnie te skoki wielkie mnie w tym stopniu dobijają. Może po prostu w... wlecieć we wszystko, wszystko. To było tutaj? Tak, to było tutaj. A czerwone to chyba było to, to gdzie się znajdujemy. Niech będzie, że Vitality. Hmm. Herb, Monster, Mana Pack. Nie mamy niestety nic na życie. Więcej surow... A, mamy jednak. Tylko że jedno, co? Kurde. Mam jakiś pierścień. I kolejny na ten.
Okej. I to może jeszcze jakoś ulepszać, z tego co widzę. Z czasem to się ogarnie. Okej, to tu dajemy. No i nie ma co za bardzo tego życia chomikować, kompletnie. Ja tutaj sobie naprawdę bardzo dobrze dam radę. Czyli w sumie dobrze wybrałem, że tędy idziemy, bo tutaj już jak już wiem co i jak, to naprawdę stracić życie tutaj będzie naprawdę ciężko. Zwłaszcza, że mam tutaj ten. A, czyżby ta broń mi znowu wyleciała, czy co? Bo ja nie wiem. Hmm. Dobra. Dobra. Ładnie, ładnie, ładnie. Hmm. Dobra. A teraz tego bydlaka śmierdziel raczej pokonamy szybko, co możemy się nawet i uzdrowić jak dla... Dla świętego spokoju. Wow, aż trzy punkty dla witalność. Ładnie, bardzo ładnie. Patrzymy, co my tutaj dostaliśmy. Can be present in your ship. Dobra, jakieś tam łoczyska. Będziemy to ogarniać, ale najprawdopodobniej dopiero w drugim odcinku, bo w dzisiejszym odcinku, skoro tak dobrze mi idzie exploring, to się skupiamy głównie na tym exploringu. Okej. Okej. Hmm. Okej. Prawie, żebym to wleciał. Aha, i tutaj jest to. Dobra, no to sobie zeskakujemy niżej. Chodź, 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 chodź. Je- jeszcze ciebie. Kryty za dwadzieścia osiem. Ciekawe, czy to coś do zbierania można ulepszyć, żeby więcej to zbierało.
Zakładam, że pewnie można, ale jeszcze po prostu nie ogarniam. Czyli mogę iść jeszcze na dół albo tutaj. Oj, nie, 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 nie. Za niebezpiecznie. Hmm. Tu, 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 tu. Okej. Już widzę, już widzę, co, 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 co mi się tutaj nie chce dojechać. Kurde, że ta broń jest genialna. Chciałem mieć ją e, na potem. Dobra. Hmm. Więcej statystyk, czemu tak mało mi to leci? Tak, nawet nie wiem, co do czego służy, nie? Eee, tam nieważne. Dobra, to ty mi już tam zbieraj. I to będzie leciało mi przez całą mapę, co? Okej. Co to jest? A... Aha, to dopiero potem będę mógł sprawdzić. Już widzę, że jak u- używamy broni, to coś mi się tutaj zrobiło fajnego. Tylko do końca sam jeszcze nie wiem co. Okej. Okej, jak klikam, to jednak nie zbiera szybciej, a szkoda. W sumie jakby tak usiąść, to naprawdę mogą, mogą być długie odcinki, ale to jest o tyle fajnie, że to można przerwać mimo wszystko. Chyba. Hmm. Dobra, no nic, lecimy jeszcze chyba tutaj. Aha, nie, tutaj jest ten. E, to chodźmy do zielonego, Deep Jungle. Hmm. Wybaczcie. Planet Stone. Mikstury na manę, co mnie raczej nie interesuje. Hmm. A, te questy się jakoś akceptuje.
Hmm. Nie, nie mam zamiaru refreshować. Czyli to muszę chyba po prostu wykonać. Dobra, to odkładamy po prostu wszystko jak leci. Nie, tej broni nie zmieniamy, trudno. Idziemy dalej. Próbujemy. Okej. Hmm. Już pamiętam, jak grałem, to chyba też mi się tutaj trafiło. Że będę dużo przez to przechodził, to może się coś potem pojawić. Dojechało mnie. Nowa rasa odblokowana. Nie mogę tego kliknąć. Kolejna nowa rasa. To bardzo szybko się odblokowuje te rzeczy. Ej, ej, klikam przecież. Ej, znowu od nowa, tak? Ej. I tej broni też nie ma epickiej. Kurde, szkoda. I to jest level pierwszy. Na pewno to idzie jakoś wymienić, tylko ja jeszcze tego nie ogarniam. Jak to można... Aha. Takie coś. Dobra. To byłoby na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia, ludzie. Trzymajcie się. Na razie.